Cześć wszystkim, tu Ignacy z Japonii. Dzisiaj będzie odcinek dla osób, które dopiero zaczynają naukę japońskiego albo chcą zacząć. Wymienię dzisiaj osiem rzeczy, o których trzeba albo przynajmniej warto pamiętać na początku. Mam nadzieję, że te informacje okażą się pomocne. Pierwsza rzecz. Uprzedzam, że nie ma dobrego słownika polsko-japońskiego w Polsce. Chyba najbardziej kompletny jest słownik polsko-japoński wydawnictwa Edgard, bo według opisu zawiera ponad dwanaście tysięcy haseł polskich i trzydzieści dwa tysiące ekwiwalentów japońskich, ale jest już niedostępny i ja też nie mogę go dostać, mimo że próbuję. Niestety dlatego nie wiem, jak wygląda w środku tak naprawdę. Są też inne papierowe słowniki, ale one są mniej kompletne, a jeśli chodzi o słowniki internetowe, to naprawdę nie ma żadnego dobrego słownika. Bardzo łatwy do znalezienia jest japoński pomocnik, czyli taki polsko-japoński i japońsko-polski słownik, który ma też aplikację, ale nie polecam. Bardzo przepraszam, jeśli autor przyjdzie oglądać ten filmik, ale mimo że doceniam pracę włożoną w tworzenie tego słownika, to jakościowo pozostawia naprawdę wiele do życzenia. Problem polega chyba na tym, że kiedy wpisuje się szukane słowo, wyniki nie są w dobrej kolejności i mimo że dodatkowe opisy pomagają wybierać właściwą wersję, to jeśli ktoś nie zna wystarczająco dobrze japońskiego, żeby zweryfikować wyniki, to bardzo często się pomyli, bo wszystkie częste, rzadsze i bardzo rzadkie słowa są razem przedstawiane bez jakiegokolwiek oznaczenia i przez system sortowania wyników te mało prawdopodobne opcje często są na górze, a tych właściwych trzeba szukać gdzieś niżej. Sam nie korzystam z tego słownika i dlatego tylko domyślam się, dlaczego może być problem, ale mówię, że nie polecam, bo moi uczniowie na początku nauki czasem szukają słów za pomocą tego właśnie słownika i jak muszę sprawdzić jakieś słowo, to mniej więcej jedno na trzy jest źle podpowiedziane i potem muszę napisać, że to słowo nie pasuje do tego kontekstu, do tego zdania. Sam kiedyś przeglądałem ten słownik i wiem, że odpowiednia opcja też gdzieś się wyświetla, tylko początkujący często nie jest w stanie znaleźć, rozpoznać tej odpowiedniej opcji wśród tych wyników, które pokazuje ten słownik. Są też bardziej uniwersalne opcje słowników typu tłumacz Google, DeepL i tak dalej, ale kiedy szuka się pojedynczych słów, one często źle podpowiadają, bo po prostu nie ma wtedy podanego kontekstu, a taki tłumacz zawsze musi wyświetlić jakąś jedną opcję. To logiczne, bo nawet ja, gdyby ktoś mnie pytał, jak jest dać po japońsku, to miałbym problem, bo jest y, co najmniej kilka odpowiedników i musiałbym wiedzieć, w jakim zdaniu to ma być. Można korzystać też z ChatGPT i on jest w stanie też wytłumaczyć różne rzeczy, Ale on też na razie dość słabo radzi sobie z japońskim. Ale za jakiś czas wychodzi nowa wersja i mam nadzieję, że będzie lepszy. Na ten moment tutaj w Polsce jest problem z dostępem do dobrego słownika polsko-japońskiego czy japońsko-polskiego. Z kolei jeśli ktoś posługuje się swobodnie językiem angielskim, to można znaleźć w miarę dobre, sensowne słowniki internetowe, na przykład Jisho. Chyba to jest jeden z powodów, dla których mówi się, że warto znać angielski, jeśli ktoś chce uczyć się japońskiego. I tutaj chodzi nie tylko o słowniki, bo mówi się też, że nie ma za bardzo dobrych materiałów do nauki japońskiego dostępnych w języku polskim. Na przykład u mnie na kursie nie ma znaczenia, czy ktoś zna angielski, czy nie, i ogólnie ten angielski nie jest potrzebny, ale czasem udostępniam coś, co jest po angielsku jako dodatkowe takie zewnętrzne materiały i wtedy jeśli ktoś nie zna w ogóle angielskiego, to niestety nie wykorzysta tego. Druga rzecz. Dużo osób bierze się najpierw za hiraganę, czyli takie podstawowe pismo fonetyczne używane w japońskim, ale niestety w nieskuteczny sposób. Ten nieskuteczny sposób polega na pisaniu tych znaków po kolei. Na przykład A, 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 I, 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 U, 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 E, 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 O, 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 potem K, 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 K i tak dalej. Może pierwszy dzień nauki hiragany może tak wyglądać, ale w ten sposób bardzo trudno jest nauczyć się tego pisma, bo twoja głowa tylko przygląda się tym znakom i tak naprawdę niewiele pracuje. Kiedy cały czas ćwiczysz w tej kolejności, po prostu wiesz, co będzie później, czyli to nie jest pamięć samych znaków, tylko pamięć kolejności, więc lepiej uczyć się w losowej kolejności. Pełno jest stron czy aplikacji, które pozwalają robić quiz, na którym pokazują losowo te znaki i musisz odpowiedzieć, co to za znaki. A jeśli trudno jest tak robić od razu ze wszystkimi znakami, bo jest ich kilkadziesiąt, to można porcjami, czyli na początku wyświetla się tylko dziesięć znaków A, I, U, E, O, K, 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 K i jak już umiesz rozpoznawać je wszystkie, to dopiero wtedy dodajesz kolejną porcję, czyli kolejne dziesięć znaków na przykład. Jeszcze lepiej jest, kiedy jednocześnie ćwiczysz jeszcze pisanie i tutaj nie ćwiczenie pisania jest ważne, tylko to, że piszesz, bo wtedy dokładniej poznajesz te znaki i twoje mięśnie też pracują. Tutaj też fajnie jest mieć jakiś tekst po japońsku, ale pisany w romanizacji i ręcznie przepisywać go w hiraganie na przykład. Trzecia rzecz. Jeśli chodzi o kanji, czyli chińskie znaki, to lista znaków używanych na co dzień liczy ponad dwa tysiące znaków i to brzmi przerażająco, ale tak naprawdę większość znaków składa się z cząstek, które się powielają w wielu znakach i one same w sobie mają w miarę proste kształty, jest ich nieco ponad dwieście, nie dwa tysiące. I dlatego im więcej znasz znaków, tym łatwiej będzie nauczyć się kolejnych, bo najczęściej to są złożenia elementów, które już poznałeś. Osoby, które zaczynają naukę japońskiego i później fascynują się chińskimi znakami, często zapamiętują nawet kilkaset znaków w parę miesięcy. Czwarta rzecz. Wbrew pozorom, słownictwo często sprawia problem.
Trudniej jest zapamiętać japońskie słowa niż na przykład włoskie słowa, niemieckie słowa, dlatego że japońskie słowa nie kojarzą się z niczym. Języki europejskie często mają częściowo wspólne słownictwo i czasem jedno słowo po prostu ma różne wersje w różnych językach, a tak naprawdę to jest to samo. Na przykład słowo kultura. To słowo brzmi wszędzie podobnie, przez to, że ma wspólną genezę. A po japońsku na przykład kultura to będzie bunka. Przez to trudniej zapamiętać japońskie słowa i też łatwiej zapomnieć. Z czasem będzie można znaleźć powiązania między japońskimi słowami, ale na początku wszystko brzmi bardzo obco i do tego bardzo dużo japońskich słów brzmi podobnie do siebie i to jest dodatkowe utrudnienie. Piąta rzecz. Język grzecznościowy, który jest w różnych materiałach, nie wystarczy, żeby dogadać się w Japonii. W języku japońskim są głównie dwa style, czyli taki zwykły i też grzecznościowy, tak zwany keigo. Jeśli mam krótko opisać, jaka jest różnica między nimi, to ten grzecznościowy ma dłuższe formy i odmiana też jest inna. Zazwyczaj materiały dostępne w różnych miejscach zaczynają się od tego grzecznościowego, bo autorzy wychodzą z założenia, że lepiej umieć mówić grzecznie, bo obcokrajowcy najczęściej przyjeżdżają do Japonii turystycznie i rozmawiają z nieznajomymi Japończykami, a to znaczy, że lepiej mówić w tym języku grzecznościowym. To tak, tak. Tylko ja nie popieram tej idei i też widziałem w internecie, że grupa ludzi, którzy interesują się językami i znają się na nich, zazwyczaj twierdzi, że to nie ma sensu. Nasze argumenty są takie, że po pierwsze, można posługiwać się jedynie tymi formami grzecznościowymi tak długo, jak nie ma żadnych rozbudowanych zdań. Czyli prawie każde, chociaż trochę rozbudowane zdanie, wymaga znajomości tych zwykłych form niegrzecznościowych. Po drugie, na poziomie, gdzie zna się tylko te grzecznościowe formy, człowiek i tak nie jest w stanie dogadać się po japońsku, bo to jest za niski poziom, żeby prowadzić jakieś sensowne rozmowy. A po trzecie, kiedy zaczynamy od tych grzecznościowych form, minimalnie ułatwiamy sobie początek nauki, ale utrudniamy sobie całą resztę, bo to te grzecznościowe formy są pochodne od tych zwykłych i kiedy poznajemy nowe rzeczy, najczęściej musimy wracać do tych zwykłych form jako do punktu wyjściowego, a to jest niepotrzebna operacja, bo nie musimy tego robić, jeśli zaczniemy od tych zwykłych form po prostu. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Szósta rzecz. Japoński nie jest nielogicznym językiem, tylko innym. Japoński wydaje się nielogiczny tylko wtedy, kiedy patrzy się z perspektywy języków europejskich, a japoński sam w sobie nie jest nielogiczny. Tutaj przydaje się umiejętność, żeby najpierw roztapiać sformułowane myśli i formułować je na nowo, Bo struktura języka jest tak inna w przypadku japońskiego, że jeśli mamy jakieś myśli w języku polskim i próbujemy je przełożyć po prostu od razu na japoński, to najczęściej to się nie uda. Kiedy osiągamy wyższy poziom, zaczynamy już po prostu myśleć po japońsku, więc wtedy już nie ma problemu, ale na początku nauki też lepiej się starać nie myśleć po polsku, bo to trochę utrudnia. Na przykład, kiedy chcemy powiedzieć, że ten kot ma niebieski ogon, łatwiej jest, kiedy nie myślimy ten kot ma niebieski ogon, tylko w głowie wyobrażamy sobie taki obraz z kotem z niebieskim ogonem. Siódma rzecz. Dobrze jest zanurzać się w danym języku, kiedy uczymy się języka, albo chociaż starać się o jak najczęstszy kontakt z nim, ale o ile w nauce angielskiego nie jest to trudne, to przy japońskim to jest spory problem. Możemy włączyć sobie japońskie produkcje audiowizualne, czy nawet jakieś filmiki na YouTubie, ale z kolei trudno jest mieć kogoś, z kim można rozmawiać po japońsku. A jeśli chcemy przeglądać japoński internet, jest bariera chińskich znaków, bo nie wszystko będzie pisane fonetycznie i połowa tego, co widzimy, to jakieś znaki, których nie rozpoznajemy przynajmniej na początku nauki, bo jest ich za dużo. Ta trudność w robieniu sobie japońskojęzycznego środowiska może być sporym utrudnieniem w nauce japońskiego. Ósma rzecz. Jeśli ktoś chce zacząć naukę japońskiego bardziej ze względów praktycznych, a nie fascynacji, to warto się zastanowić jednak, czy na pewno trzeba się uczyć tego japońskiego w takiej sytuacji. Tutaj mówię głównie o przypadkach, gdzie człowiek chce pojechać do Japonii na wycieczkę na dwa tygodnie na przykład i dlatego chce zacząć naukę japońskiego. I to konkretnie wtedy, kiedy nie chodzi o pojedyncze zwroty, tylko o całe podstawy. Jeśli ktoś w ogóle przeprowadza się do Japonii, albo musi, to jak najbardziej zachęcam do nauki japońskiego, ale jeśli ten japoński ma się przydawać tylko przez dwa tygodnie wycieczki, to możliwe, że to nie jest najlepsza opcja. Oczywiście każdy Japończyk to doceni, ten wysiłek, jeśli przygotowuje się językowo na wyjazd. I jeśli chodzi o samą wycieczkę, to są chyba same plusy z nauki języka. Ale jeśli przyjmujemy na przykład, że uczymy się przez pół roku przed wyjazdem, to poświęcenie jest ogromne i trochę nieproporcjonalnie duże względem tych plusów, szczególnie jeśli człowiek planuje zwiedzić same duże miasta jak Tokio, Osaka albo jakieś inne turystyczne miejscowości, gdzie nie brakuje informacji po angielsku. Rzeczywiście Japończycy dość słabo mówią po angielsku, ale w dużych miastach ten problem jest podobno mniejszy i też nawet jeśli akurat nie będzie nikogo, kto mówi po angielsku, to czasem wystarczy wyciągnąć telefon, mówić do niego i pokazywać tłumaczenie. Może to nie jest zbyt miłe, ale jednocześnie dobre, bo można się dogadać i ci Japończycy też dzięki temu nie muszą wysilać się po angielsku.
W Japonii raczej nie ma też ludzi, którzy oszukują turystów, którzy nie znają japońskiego i też nie jest tak niebezpiecznie tam, żeby znaleźć się w jakiejś sytuacji zagrażającej życiu. Więc możliwe, że jeśli masz poświęcić dużo czasu, żeby ogarnąć chociaż podstawy i ułatwić sobie wycieczkę, a potem znajomość japońskiego już nie będzie Ci potrzebna, to może lepiej nauczyć się tylko pojedynczych zwrotów, które nie wymagają zrozumienia samego języka i próbować resztę z angielskim. Ja sam pracuję jako nauczyciel japońskiego i z moich ust może to brzmi kuriozalnie, ale naprawdę czasem nie opłaca się tak męczyć. Jednak spotkałem dużo ludzi, którzy chcą znać chociaż podstawy przed wyjazdem do Japonii i bardzo dziękuję im za szacunek do mojego kraju i ludzi, którzy tam mieszkają. I mam nadzieję, że jeśli ktoś mimo wszystko zdecyduje się na naukę japońskiego z okazji wycieczki do Japonii, to mam nadzieję, że japoński będzie pasją tej osoby później. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że te wskazówki Wam pomogą i skoro dalej oglądacie ten filmik, to domyślam się, że właśnie interesuje Was nauka japońskiego. Jeśli potrzebujecie mojej pomocy w nauce, to zapraszam na swoje kursy albo jakieś inne formy nauki ze mną, bo jeszcze przynajmniej przez jakiś czas planuję organizować zajęcia z japońskiego.
Autopromocja. Wiedzieliście, że Ignacy z Japonii tworzy autorską muzykę pod pseudonimem Sukimashikanai? Sprawdźcie najnowsze kompozycje i inne utwory na kanale Sukimashikanai Music. Część muzyki jest dostępna również na Spotify i innych serwisach streamingowych.